Dla wielu, łącznie ze mną, takim ostatnim, najbardziej spektakularnym wyczynem Garbarni na Starym Ludwinowie to było zwycięstwo w pucharowym meczu z Górnikiem Zabrze 3-2 jesienią 66 roku. I to jest, zdaje się, pogląd, który jakby tego poglądu nikt nie jest w stanie chyba obalić czy podważyć.
No na pewno. Rzecz polegała na tym, to już był ćwierćfinał Pucharu Polski. Górnik Zabrze, który miał najwięcej mistrzostw Polski i tak dalej, przyjechał w takim składzie reprezentacyjnym, jak zawsze grał, przypuśćmy, połowę chłopaków z Górnika Zabrze, no to reprezentanci polscy,
No to wymieńmy kilka nazwisk, czyli Ernest Pol, Włodzimierz Lubański,
taki jaki jeden Pol oczywiście, który super,
Stanisław Oślizło, Roman Lentner.
Lentner,
W bramce nie było Kostki, ale tylko dlatego, że bronił Gomola, który jako drugi bramkarz, częściej drugi bramkarz w Górniku bywało, że eliminował, czy zajmował miejsce Kostce w drużynie narodowej. Także tutaj to jakby skalę Czerwin Wilczek, powiedzmy, znakomity też przecież zawodnik, to jakby określa skalę problemu.
tak jest.
Ja myślę, że o tym meczu z Górnikiem przyjdzie okazja zdecydowanie szerzej porozmawiać przy innej okazji, mianowicie takiej, że czas tak nieubłaganie szybko płynie, że o tej mniej więcej porze roku, ale za rok świętować będziemy 50-lecie w sumie tego meczu, więc tak planujemy zorganizowanie takiego spotkania w szerszym gronie z bohaterami tego wydarzenia, które zgromadziło w Ludwinowie nieprawdopodobne tłumy, co zresztą w tej warstwie ikonograficznej, która towarzyszyć będzie, czy uzupełniać będzie naszą dzisiejszą rozmowę, znajdzie jakieś takie namacalne dowody.
Ten mecz.
Pytam się o technikę. Bo tak, bo o technice garbarzy traktuje hymn klubowy, prawda? <laughs> W bardzo ważnym takim momencie i nie ulega kwestii, że piłka was bardzo, ale to bardzo słuchała. To jest bezdyskusyjne. Ale do tego dochodziły jakby inne zalety, na przykład morale w sumie. Czyli to, że bywaliście razem po treningach w sumie, bywaliście u siebie w domu, to jakby cementowało tę drużynę w sposób znaczący i na boisku było to widoczne, prawda, że ta ambicja garbarzy była, wola walki, wiara w zwycięstwo, to były atuty niebagatelne.
Na pewno to było bardzo ważnym, przypuśćmy, czynnikiem do naszych sukcesów, bo jakby nie było, przypuśćmy, my jako Garbarnia, będąc w Federacji Włókniarzy, otrzymywaliśmy tam jakieś grosze, przypuśćmy, nie tak jak inne drużyny, co trenowały co dzień i tak dalej. U nas wszyscy zawodnicy pracowali, każdy po pracy przychodził na godzinę 13, 3 razy w tygodniuśmy trenowali. No tak trudno było z takimi potentatami się, przypuśćmy, jakoś konkurować i tak dalej.
Konkurować? Teoretycznie było to ciężkie, ale jednak boisko zadawało kłam tej tezie.
Oczywiście, no, ale mimo wszystko tak jest, ale rzecz polega na tym, no, żebyśmy się wspięli na wyżyny swojej gry. Przypuśćmy, nie wszystkie mecze by tak wyglądały jak z Górnikiem Zabrze, gdzie taki Ernest Pohl sam przyszedł do szatni i pogratulował nam, że mówi, że się czegoś podobnego nie spodziewał po drużynie drugoligowej. Szczególnie mnie pogratulował mi, podał mi rękę i tak dalej. Również chcę zaznaczyć, że drugi raz doszliśmy też do ćwierćfinału Pucharu Polski. Graliśmy z Ruchem, przegraliśmy 1-0. No i to były, przypuśćmy, te takie znaczące, przypuśćmy, wyniki i w hierarchii polskiej piłki nożnej.
Garbarnia przez kilkanaście lat aspirowała do ekstraklasy. Tak się niestety złożyło, że nigdy ten cel nie został osiągnięty. Ja chciałem się spytać, kiedy ten awans był najbliższy w sumie? Czy jest prawdą, że takie nadzwyczajne i skandaliczne wręcz okoliczności towarzyszące waszym występom w 1961 roku, kiedy odebrano 4 punkty za mecze z Gwardią Warszawa, wygrane mecze z Gwardią Warszawa i Arką Gdynia, za rzekome przewiny w NRD. Czy to był taki ten moment, kiedy było najbliżej w sumie tego awansu?
No może powiedziałeś właściwą rzecz, że najbliżej wtedyśmy byli, ale sprawy polegają na tym, że cały czas trzepaliśmy się, przypuśćmy, o tą drugie miejsce, ale ten
61.
61 rok był rzeczywiście, przypuśćmy, dla nas jakoś przełomowy. Zaczęliśmy grać naprawdę, przypuśćmy, tą rewelacyjnie w piłkę, czego dowodem było, przypuśćmy, te wygrane mecze już z tymi gwardyjskimi, takie Stefaniszyny, Chachorki i tak dalej.
Z Gwardią 3-1 tutaj, 1-0 z Arką. Baszkiewicze.
Baszkiewicze nie miały, Szykalskie nie miały nic do powiedzenia. No i byliśmy na pierwszym miejscu i nagle jedziemy do NRD. Federacja nas, przypuśćmy, tam wysyła za te dobre wyniki. Gramy z mistrzem NRD Bismutem Aue, remisujemy 1-1. No, Niemcy grali niesamowicie brutalnie. Trudno się im było pogodzić, że jakaś drużyna drugoligowa z Polski nie chce przegrać z nimi. Wobec powyższego sędzia, żeby wszystko, przypuśćmy, uratować, bo przegrywali 1-0, wyrzuca z boiska Browarskiego. I na tej podstawie, przypuśćmy, po tych 3 tygodniach czy 4 tygodniach, 3 tygodniach odbierają nam
I po tak zwanej analizie przez Polski Związek Piłki Nożnej Garbarni odebrano 4 punkty, które zdobyła na boisku, a przyznano te punkty najgroźniejszym rywalom akurat z klubów gwardyjskich.
Gwardii Warszawy i Arkonii Szczecin. I sprawa polega na tym, tak, no bo to gwardyjskie kluby, no to wiadomo, zresztą myśmy mieli wtedy trenera z gwardyjskiego pionu, który tam przyczynił się do tego, że potwierdzał, przypuśćmy, te wyrzucenie Browarskiego, ale to jest ewenement światowy.
Jarkoni Szczecin, tak, oczywiście tutaj. Tak.
Rzecz polega na tym, towarzyskie spotkanie zadecydowało o tym,
Czy wpłynęło może dokładnie tak.
że punkty mistrzowskie się potrafiło stracić. To jest wprost nie do uwierzenia. No, ale to były takie, to była gwardia, to była milicja. Oni musieli...
Arkonia też w sumie. I zresztą to powiedzmy, że te dwa kluby wtedy awansowały do Ekstraklasy.
Arkonia też, oczywiście, gwardyjski klub powiedział. Oczywiście awansowali kosztem nas. Myśmy byli na pierwszym miejscu, przypuśćmy, taka Arkonia miała 5 punktów straty do nas, Gwardia Warszawska 4. Myśmy nagle tracili 4 punkty i wobec powyższego no, załamaliśmy się kompletnie.
Załamanie było i to
Pojechaliśmy do Poznania, no, ale już w trakcie jazdy pociągiem i tak dalej, no to mówiliśmy o tej niesprawiedliwości i dlatego przypuśćmy następne spotkania.
no smutne to niestety było.
No tak jest. To był skandal.
Zdecydowanie. Spotkałem się niedawno z Andrzejem Sikorowskim, który był fanem Garbarni, chodził na mecze w sumie i to bardzo mile wspominał w sumie i tę atmosferę Ludwinowa i grę Garbarni, jej wysoki poziom. I w trakcie tej rozmowy padło takie hasło, że jeśli chodzi o Jasiówkę, to najlepiej wiedział, kiedy i jak wywrócić się w polu karnym. Innymi słowy, że Garbarnia tych karnych troszeczkę, dzięki tej umiejętności Jasiówki Garbarnia kilka karnych wywalczyła, ale niewątpliwie jest dużo racji w tym, znaczy w tym, ja już nie mówię od strony powiedzmy samych werdyktów sędziowskich, ale po prostu umiałeś to robić, to jest bezdyskusyjne. Natomiast chcę się spytać o inną kwestię wiążącą się z karnymi. Mało kto wie, że na początku lat 60., czy może bardziej na przełomie lat 50. i 60., zgodnie z ówczesną modą, stosowaną jednak przez tylko niektóre kluby, wykonywaliście karne na raty, czyli karne były, egzekwowało dwóch zawodników. Jeden podchodził do piłki, w sumie tylko ją lekko odtrącał, a w tym momencie wbiegał w pole karne kolega z drużyny już i znajdował się w sytuacji sam na sam z bramkarzem.
Takie dwa karne w mojej <laughs> historii garbarskiej wykonaliśmy. Oczywiście dwa karne z Jurek Bomba to był fantastyczny, przypuśćmy, żongler, flegmatyk. Jak on podbiegał do piłki, no to już robił, przypuśćmy, cuda, bramkarz nie wiedział co, no, kopnął <clears throat> w sposób właściwy na metr piłkę, no a ja zasadniczo wjeżdżałem do bramki. No i to były takie dwa karne w moim wykonaniu i rzecz polegała na tym, przypuśćmy, że to
To dzisiaj by się prawdopodobnie w przepisach nie zmieścił taki sposób.
w przepisach, no ale sprawy polegały, pierwszy ten karny, to sędzia główny pobiegł do bocznego, zrobili naradę, no i w rezultacie po naradzie dopiero uznali tą bramkę.
No tak, bo ewenement prawie.
No. I potem drugi raz, a potem mi się z tego jakoś wycofali, bo już wiedzieli, przypuśćmy, drużyny, że możemy tak zagrać wobec powyższego. Byli czujni po pierwsze, a po drugie już nie chcieliśmy się z tymi sędziami kłócić. No ale to rzeczywiście myśmy pierwsi to zrobili, dopiero potem Polonia Bytom i jeszcze jakieś drużyny.
Ktoś inny.
Tak.
Tak. W lutym 73 roku strasznie przeżyłeś zburzenie starej trybuny. To do tej pory to myślę, że to jest koszmarne wspomnienie. I poza Ludwinowem, z którym Garbarnia z konieczności wtedy musiała się pożegnać, ty już nigdy nie założyłeś koszulki Garbarni w oficjalnym meczu, w takim meczu ligowym. Praktycznie można powiedzieć, że to był razem ze zburzeniem trybuny i Z likwidacją starego stadionu to był równocześnie koniec twojej kariery piłkarskiej.
Tak jest. Rzecz polega na tym, nie tylko mojej, myśmy walczyli do końca, przypuśćmy, o to, żeby zostawiono tą garbarnię, jej obiekt w spokoju. Nie udało nam się to, napisaliśmy wszędzie, przypuśćmy, listy, że zrezygnujemy z gry w garbarni i tak dalej. Jeśli to się stanie, byliśmy i u prezydenta, i u sekretarza w komitecie wojewódzkim, gdzie mimo wszystko no, nie wskuraliśmy nic, no ale wobec...
W komitecie. No ale siedliście, z tego co wiem, to siedliście na schodach i któryś z pracowników komitetu powiedział, że sekretarza nie ma i będzie dopiero za kilka dni, a padła odpowiedź, nie ma problemu, to my poczekamy.
No sprawy polegają na tym, że przez 2 dni coś mnie tam maszerowali, no to grzecznie dzwonił po milicję, przyjeżdżali, nas zabierali, no bo jakby nie było nas, tam było kilkunastu, no i prosili nas policjanci, żebyśmy, to milicja wtedy, tak jest, żebyśmy sobie dali spokój i tak dalej, bo to nie będą, no ale w rezultacie po trzecim podejściu siadliśmy na schodach, nie wiem, nie powiadomiono, przypuśćmy, policjantów i wobec powyższego patrzymy się, idzie sekretarz klasa, no i Józef od razu, że chcemy i tak dalej, no, tylko jednego kazał wytypować, nam wytłumaczył, że on nie ma nic do tego, tak ma być, wobec powyższego.
Milicja, milicja, tak. To jeszcze nie był ten czas. Józef.
Przypuśćmy, jak ten obiekt oglądaliśmy ostatni raz, tak jest, no to wobec powyższego chcieliśmy nawet, przypuśćmy, po paru tych kieliszkach w Zagoczach chcieliśmy spalić nawet tą trybunę, no ale jakoś ktoś zawiadomił, szanowne władze przyjechali, jakoś nas od tego odciągli, no ale ja zobaczyłem, no już serce jakoś nie wymagało tego, żebym jeszcze gdzie indziej potrafił iść niż w tej garbarni.
To się serce krajało.
Chociaż mimo wszystko wychowałem się, pierwsze kroki stawiałem na koronie, bo tak to wtedy było garbarnią.
No tu trzeba tak. No ale trzeba powiedzieć, że przecież Garbarnia była twoim, tak dosłownie rzecz traktując, jedynym klubem, to po pierwsze, po drugie jako absolutnie czołowy snajper drugiej ligi otrzymywałeś przecież propozycje w sumie z klubów pierwszoligowych, a mimo to była tylko Garbarnia, tych barw klubowych nigdy nie zmieniłeś.
No nie dało się, rzecz polega na tym, że już od pierwszej klasy, przypuśćmy, no to już była tylko garbarnia, garbarnia.
Rodzina też, no, za blisko mieszkałem, przypuśćmy, Garbarni, a za daleko była Wisła Cracovia, żeby tam chodzić, to nie te czasy, przypuśćmy, były wobec powyższego. W pierwszej kolejności, no to przypuśćmy, na ustach była Garbarnia. No chodziłem na mecze i tak dalej, ale jakby nie było, ja późno do tej Garbarni przyszłem, no bo grałem w klubie ulicznym Łagiewnicka, gdzie przypuśćmy, tamśmy mieliśmy te nasze krzemionki, tam się urodziłem na tych kidonach, gdzie
Wielu świetnych piłkarzy Garbarni miało takie początki w sumie. Ale ulica równocześnie przykuwała uwagę, prawda? Ona jakby dopingowała działaczy klubowych, w sumie tych, którzy penetrowali te okoliczne ulice, w sumie, że tam się pojawiają te talenty, które za chwileczkę zasilały Garbarnię i to było świetne.
no może nikt wtedy tak nie szukał, nie chodził po Podgórzu, raczej tam organizowali swoje oczy na błoniach i tak dalej. Natomiast myśmy dopiero zagrali z drugą drużyną Garbarni, z pierwszą B, no i wygraliśmy 6-2, no i wtedy już nas Garbarnia nie opuściła. Podpisaliśmy się, przypuśćmy, dwoma rękami do tego klubu. No i ja i Włodek Baruch do tego zaszczytuśmy dostąpili, że graliśmy w tej pierwszej drużynie Garbarni.
Od kilku lat występujesz w innej roli, w roli działacza klubowego, a od 2007 roku jesteś prezesem klubu. Jak postrzegasz obecną kondycję Garbarni? Jakie widzisz przed nią perspektywy?
Dobrze, że zadałeś takie pytanie, że nie muszę się cofać wcześniej, bo to było coś tragicznego, przypuśćmy, co jak trzeba było walczyć o ten klub, to mało kto sobie zdaje z tego sprawę, w jaki sposób <clears throat> potrafiło się utrzymać ten klub, jak dzisiaj wygląda. Jakby nie było, każdy, kto przychodzi, no to nie może uwierzyć, przypuśćmy, własnym oczom to, co się dzieje, przypuśćmy, na Garbarni. Obiekty są jak należy, wszystko prawie że <clears throat> zachęca do uprawiania, przypuśćmy, tego sportu. Młodzieży mamy coraz więcej, no bo warunki są, baza jest lepsza.
Bo baza jest coraz lepsza.
No i rzecz polega na tym, że widzę, ponieważ tyle lat walki o ten byt Garbarni, sądzę, że już Finał powinien w jakimś sensie nastąpić, że za parę lat wreszcie sądzę, że będzie ta Garbarnia, o której ja myślałem, o której są plany stworzone i że zostanie, przypuśćmy, tam część obiekty zrealizowane.
Że będzie to obiekt jak należy i że Garbarnia będzie swoją należytą rangę również pod tym względem mieć. Wiem, że od dawna nosisz taki pamiątkowy sygnet z herbem Garbarni. Możesz powiedzieć, kiedy, w jakich okolicznościach to dostałeś?
To jest dziwna sprawa, bo od działaczy Garbarni tylko przypuśćmy od jednego, który mnie zasadniczo uwielbiał, tak dalej, i przekazał.
Dobrze, to ja zakończę opisem takiego znamiennego zdarzenia mniej więcej sprzed roku, jeśli dobrze pamiętam. Mianowicie kiedyś czekając na jakiś międzypaństwowy mecz na Cracovii, doszło do nieco przypadkowej rozmowy ze Zbigniewem Bońkiem i kiedy dowiedział się, że jestem z Garbarni, to przez chwilę się zastanowił i wypalił: Garbarnia. Garbarnia to taki fajny klub. Jeszcze za czasów, kiedy w drugiej lidze grał mój ojciec, Józef Boniek, na stoperze. I oni mieli takiego bardzo groźnego napastnika, niech pan nie mówi w sumie, niech pan nie podpowiada nazwiska. Zastanowił się przez chwilę i powiedział, a on się nazywał Jasiówka. Więc to jest bardzo, bardzo przyjemne, że prezes PZPN-u, tak słynna postać w sumie, sam od siebie pamięta cię z boiska. Może nie pamięta dosłownie, ale kojarzy cię po prostu jako rywala swojego ojca.
No jakby nie było, to jest na pewno wielkim plusem, przypuśćmy, dla mnie, że taki zawodnik potrafi, przypuśćmy, wymienić moje nazwisko, ale tak jest, ale sprawy polegają na tym, przypuśćmy, że ja to nazwisko rzeczywiście na tym boisku sobie wypracowałem.
Kojarzy cię po prostu doskonale.
Każdy wyjazd, czy nawet, przypuśćmy, u nas mecz, no to od razu trenerzy, tak jak, przypuśćmy sobie, nie zapomnę, świętej pamięci trener Giergiel Śląska Wrocław, gdzie przed wywiadem z meczem ze Śląskiem powiedział, że tylko trzeba Jasiówkę Przykryć i odniesiemy zwycięstwo. No i taki pech zaistniał, że wtedy Sarna złamał mi nogę.
Ze złamaną nogą wylądowałeś, miałeś długą przerwę.
No i sprawy polegały, przypomnę, na tym, że mój tatuś tam chciał nawet wystąpić na drogę sądową przeciwko, no ale uzmysłowiłem, że to nie ma sensu i tak dalej, ale to jest piłka.
No ale
No ale to się tak skojarzyło, no głupie skojarzenie, no ale tak akurat wyszło.
tak.
No ale rzecz polega na tym, no w ich meczach,
Ale pamiętam taki mecz ze Śląskiem Wrocław, któremu to był mecz na 5-3 bodaj i któremu 4 gole strzeliłeś, <laughs> także wiesz, a działo się to zdaje się krótko przed tą wypowiedzią Władysława Giergiela. W związku z powyższym też poprzestańmy na tym, że trudno mu było się dziwić, iż to powiedział. No, natomiast forma jakby unieszkodliwienia była daleka od
no sprawy polegają na tym, no, że ludzie, przypuśćmy, sympatycy i tak dalej, jak zasadniczo zapamiętowują zawodników, którzy strzelają bramki.
cywilizowanej.
No, ponieważ ja strzelałem, no to tak wybijałem się, przypuśćmy, tymi bramkami z tej drużyny.
Tak, no niewątpliwie byłeś kojarzony z Garbarnią.
No.
Jurek, jutro mamy mecz w sumie, miejmy nadzieję, że udany i już twoi następcy w sumie teraz też pomyślą być może o awansie. Miejmy taką nadzieję. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Nasze barwy są brązowo-białe, po to, żeby panny nas kochały. Nic się